Dzień dobry, nazywam się Dagmara Łukawska i pracuję w Carbon Footprint Foundation. dwudziestego pierwszego maja braliśmy udział w wydarzeniu organizowanym przez Saule Technologies. Otwarcie fabryki perowskitowych paneli słonecznych to przełomowy krok w stronę energetycznej transformacji. Przeżyjmy to razem! Mieliśmy okazję towarzyszyć Oldze Malinkiewicz, czyli pomysłodawczyni techniki nadruku, która pozwala na produkowanie modułów fotowoltaicznych z perowskitu o dowolnych kształtach. Otwarcie linii produkcyjnej perowskitów miało miejsce we Wrocławiu. Wydarzenie zgromadziło przedstawicieli firm, dla których redukcja emisji i troska o planetę stanowią jeden z priorytetów działalności. Cieszymy się, że mogliśmy być tak blisko tego przełomowego wydarzenia, ponieważ wierzymy, że nowe technologie i innowacje mogą skutecznie zmniejszać negatywny wpływ człowieka na środowisko, a ekologia opłaca się każdemu i wszystkim. Przy tej okazji została podpisana również Karta Zielonej Transformacji, czyli dokument, który integruje i wzmacnia biznes i przedsiębiorców na drodze do neutralności klimatycznej. To istotny krok w stronę zielonej transformacji firm, które nie pozostają obojętne na kryzys klimatyczny i podejmują realne działania, których ideą jest lepsze jutro dla każdego z nas. Dokument jest kick-offem zielonej transformacji, projektu, którego inicjatorami są partnerzy technologiczni Saule Technologies i Columbus Energy, partner medialny Świat O Z E i partner merytoryczny i społeczny Carbon Footprint Foundation.
Karta ma na celu przede wszystkim zjednoczenie, zebranie liderów swojej branży po to, żeby inspirowali resztę swoich branż w działaniu o walce neutralność klimatyczną Polski, Europy i świata.
Na Placu Solnym we Wrocławiu kartę podpisali Skanska, Somfy, M V G M, Saule Technologies, Columbus Energy, Columbus Elite, Nexity, Polsko-Brytyjska Izba Gospodarcza, P S P A, E C R Polska i Miasto Piastów. Została ona zaprezentowana przez Dawida Zielińskiego na Europejskim Kongresie Gospodarczym dwudziestego czwartego maja. Dołącz do nas już dziś i podpisz Kartę Zielonej Transformacji. Wejdź na w w w kropka carbon footprint foundation kropka com i skontaktuj się z nami już dziś.